siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znajdujemy się w miejscowości Czechel, gmina Gołuchów, na naszej plantacji demonstracyjnej, gdzie zorganizowaliśmy dla Państwa Dni cebulowe. Prezentujemy tutaj szesnaście odmian z naszego portfolio cebuli z siewu wiosennego, zarówno cebuli żółtej, jak i cebuli czerwonej. E, oprócz odmian tak znanych jak Haibel, High Park, Hajtun, czy też Sedona, która, e, bije popularnością z roku na rok, pokazaliśmy na tej plantacji nową genetykę Bejo, nowe odmiany mieszańcowe, ponieważ widzimy przyszłość właśnie w mieszańcach w różnych typach.
Zobacz, to jest nasza nowa odmiana kroket.
Highsinger, nowa odmiana, która będzie w sprzedaży w przyszłym sezonie.
Sedona, co to oznacza? Plon, plon i jeszcze raz plon.
Karol, powiat pleszewski. Uprawiam Red Lady.
Sławek Przybyłek, hodowla roślin kalinowa. Sztandarową naszą odmianą jest wśród portfolio cebuli żółtych odmiana Haibelle firmy Bejo, a wśród czerwonych odmiana Red Tide także firmy Bejo.
Wszystkich gości witam jeszcze raz serdecznie. Ja nazywam się Jakub Gęsicki i jestem przedstawicielem firmy Bejo w tym, w tym rejonie.
Jeśli chodzi o dymkę cztery procent, tutaj ten spadek nie był duży, ale dymki już nie ma, już została sprzedana.
W obliczu e, zmieniających się cen ja może powiem, jak poznać, który nawóz N P K jest lepszy.
Dostępność wody e, słodkiej w przeliczeniu na jednego mieszkańca jest porównywalna z dostępnością wody w Egipcie.
Plon może spaść, jeżeli nie mamy tego wyrównania, nawet o około trzy do trzy i pół tony.
Widać, że pan Bartek chodził wokół tej cebuli bardzo często.
Na taki finalny efekt zabiegu musimy poczekać, no w zależności od tego, jakie mamy warunki na polu, trzy do sześciu dni.
Plantacja tutaj u Bartka była z zastosowaniem linii kroplujących. W tym ciężkim roku, przy tych wysokich temperaturach, które mieliśmy w lipcu oraz w sierpniu, pozwoliło nam na idealne nawodnienie roślin, jak i idealne dokarmienie poprzez użycie nawozów za pomocą fertygacji.
Tutaj na tej plantacji prezentujemy kilka nowości, które już niebawem wprowadzimy do naszego portfolio. Chciałbym się przede wszystkim skupić na naszych nowych trzech odmianach, e, które będą od przyszłego roku w ofercie firmy Bejo. Pierwsza z nich jest to odmiana High Singer. Jest to mieszaniec w typie Reinsburger oraz w typie, typie hiszpańskim. Cebula bardzo plenna, która wytrzymała świetnie w te upały. Dodatkowo bardzo silna łuska i długie przechowanie nawet do maja, czerwca. Kolejna z naszych nowości, która również zadebiutuje w przyszłym roku, jest to odmiana High Five. Jest to czysty Reinsburger w typie znanej już Państwu odmiany Armstrong. Bardzo twarde cebule, kuliste o złotej łusce, do bardzo długiego przechowywania nawet do czerwca, lipca. Na tym polu, gdzie również znajdowało się pole produkcyjne obok, świetnie wypadła odmiana Kroket, którą mogliście Państwo już poznać w tym sezonie. Jest to mieszaniec w dwóch typach, w typie amerykańskim oraz hiszpańskim, co pozwoliło nam uzyskać idealne parametry jak na ten sezon, jeżeli chodzi o plon, o łuskę oraz wysoką zdrowotność.
Firma B A S F uczestniczy w tym roku w spotkaniach polowych w ramach projektu cebuLOVE. Są to spotkania polowe, podczas których mamy możliwość i okazję porozmawiać, podyskutować z producentami. Cieszy nas wysoka frekwencja na tych spotkaniach oraz pytania, pytania, które producenci zadają. Widać, że producenci przyjechali tutaj z jednej strony zobaczyć wyniki doświadczeń, ponieważ podczas tych doświadczeń prezentujemy zarówno w ramach projektu cebuLOVE prezentujemy zarówno różnice odmianowe, ale czy nawozowe, ale również w czym z B A S F szczególnie uczestniczy efekt stosowania środków ochrony roślin. Co nas szczególnie cieszy jako firmę B A S F, to przede, myślę przede wszystkim przekonanie producentów do fungicydu Signum jako tej bazy zabezpieczającej plantację cebuli. Mam tutaj na myśli jako pierwszy, pierwszy produkt stosowany w ochronie, w ochronie cebuli. Oceniam spotkanie, spotkania w ramach projektu cebuLOVE za bardzo udane, merytoryczne i cieszy nas to, że doceniają to również producenci.
Dzień dobry, Wojciech Kopeć, Jara. Dziś Wielkopolska, powiat pleszewski, solidny producent. Nie, no nie może dziwić, że sięgnął po nawozy z Jary. Projekt cebulowe, około dwudziestu odmian, solidne geny. No, trzeba było popracować, żeby to wypełnić. Gdybyśmy policzyli siew około trzech jednostek na hektar, czyli siedemset pięćdziesiąt tysięcy nasion i wzięli sobie taką cebulę typową Siódemkę, czyli około dwieście gram, to teoretycznie, gdybyśmy mieli wszystkie nasiona, równy kalibraż, no to jest sto pięćdziesiąt ton na hektarze. G U S podaje dwadzieścia dwadzieścia parę ton, średni plon w dobrych gospodarstwach jest to raptem czterdzieści parę ton. No tu na rzędach widać, co narosło. I solidna fertygacja, wcześniej solidnie nawożenie dobrane pod wyniki z analizy warzywniczej, pełna analiza wody, prawidłowo dobrany program fertygacyjny, cebulowe, widać, co porosło.